W historię córki Eleni do dzisiaj trudno uwierzyć. Tragiczne wydarzenie wstrząsnęło światem słynnej piosenkarki. Młoda Afrodyta zginęła 26 lat temu. Po latach widok jej grobu jest przytłaczający. Słynna wokalistka, Eleni, podobnie jak kilka innych gwiazd, musiała się zmierzyć ze stratą dziecka. Jej córka zginęła 26 lat temu w tragicznych okolicznościach. Dziennikarze Super Expresu, odwiedzając groby, w których pochowano dzieci gwiazd, dotarli również do miejsca spoczynku córki Eleni. Afrodyta została pochowana 26 lat temu w Poznaniu na cmentarzu Junikowo. Dziewczyna żyła zaledwie 17 lat. Eleni przeżyła prawdziwą tragedię. Eleni jest polską piosenkarką greckiego pochodzenia. Kobieta w 1980 roku rozpoczęła solową karierę i szybko zdobyła popularność, dzięki wykonaniu piosenek w polskich wersjach seriali Bouli oraz Pinokio. Eleni słynęła przede wszystkim ze swojej empatycznej natury i uśmiechu, którym zarażała innych. Za działania przynoszące radość dzieciom została nawet odznaczona Orderem Uśmiechu. Jednak w swoim życiu artystka doświadczyła jednej z najgorszych tragedii, pochowała własne dziecko, 17-letnią Afrodytę. Reporterzy Super Expresu, odwiedzający grób córki Eleni, przypominają o strasznej historii, jaka rozegrała się w 1994 roku. Dziewczyna 20 stycznia nie wróciła do domu po swoich zajęciach. Jej ciało zostało odnalezione w okolicach Jeziora Powidzkiego. Sekcja wykazała, że 17-letnia Afrodyta zmarła na skutek postrzału. Jeszcze straszniejsze okazały się kulisy jej śmierci. Okazało się, że córka Eleni została zastrzelona przez byłego partnera, 21-letniego Piotra Gruchota.
Mężczyzna oddał dwa strzały, trafiając w głowę i serce Afrodyty. Eleni bardzo przeżyła śmierć jedynej córki, ale nie straciła pogody ducha. Kobieta zdradziła nawet, że wybaczyła sprawcy jego zbrodni i rozmawiała z jego matką, ponieważ, jak sama przyznała, tak naprawdę obie straciły swoje dzieci. Mężczyzna został skazany na 25 lat pozbawienia wolności, jednak w 2015 roku opuścił zakład karny, zmienił nazwisko i przeprowadził się do Berlina. Dzisiaj grzeje, 1. Ślub 17-latka i 51-latki odbył się równo 18 lat temu. Tak dziś wyglądają, niesłychane dwa. Łzy same napływają, trudno powstrzymać płacz. Paweł Królikowski nie wystąpił już nigdzie indziej, nagranie w sieci widok grobu młodej Afrodyty jest przytłaczający. Gdy się patrzy na samo zdjęcie na nagrobku, przychodzą na myśl wszystkie te tragiczne wydarzenia, które rozegrały się przed laty. Fotografia z CRN z wideo Super Express. Fotografia z CRN z wideo Super Express. Najlepsze newsy dnia, źródło, Super Express. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.